O, jak dzisiaj ładnie, a jutro będzie dwadzieścia stopni. Jutro dopiero będzie kotów na ulicach. Tymczasem jedziemy do Kuleczki. No dzisiaj to na pewno będzie. Kuleczka gdzieś tutaj. Malutka. Zerknę jeszcze tam. Ostatnio wyskoczyła gdzieś stąd. Gdzie ona może być? Tu jej nie ma. O, biegnie za mną. Już jest za mną. Maluteńka. Dzisiaj ma jedzonko kupione, jakieś nowe, jeszcze takiego nie jadła. Maluteńka jeszcze takiego nie jadła. Cześć, Kuleczka. Cześć, Kuleczka. Patrzcie, co robi, jak się przytula, jak ona kocha mój plecak. Wie, że to jest torba z jedzeniem. I się przytula do niego zawsze. Malutka. Jaka jesteś milutka w dotyku. Jaka kochaniutka. Może na rączki dzisiaj przyjdę. Dasz się złapać na rączki, Kuleczka? O, idziemy do siostrzyczki Kuleczki. Patrzy się tam. Chodź, Kuleczka. Poznamy się z twoją siostrzyczką. Zobaczymy ją. Bo ona tam stoi, patrzy się. No i już czmychnęła. I już czmychnęła. Co ona jest taka... Co ona jest taka nieśmiała? Przeciwieństwo Kuleczki. Przeciwieństwo małej Kuleczki. Patrzcie, co Kuleczka robi ogonem. Trzęsie się. Widzicie, jak ogonek jej się trzęsie? Co tam jest? Na drzewku ptaszki latają? Ptaszki latają? Dobra, Kuleczka, to chodź. Chodź ty. Idzie ta Kuleczka, czy nie? <laughs> Maluteńka. Jedzonko chcesz? Kochaniutka. Co? No chodź tu. Kuleczka. Malutka. Tylko do plecaka ciągle biega. <laughs> No już ci daję. Dobra, bo więcej się nie zmieści. A kto tu tak krzyczy? No ja. Czyli kto? Maluteńka Kuleczka. O, wstała. Czekajcie na trawkę, na liście i to damy. Już tutaj dajemy Kuleczce malutkiej. No już nie krzycz. Nie krzycz, malutka. Tylko jedz. Sobie rybkę. <coughs> Malutka je rybkę. I chrupeczki tuńczykowe. Jeszcze tam ma nałożone. Kochaniutka mała Kuleczka. Malutka.
Oho, jak gryzie. Oho, jak chrupie kuleczka mała. Proszę bardzo. Jaka kochaniutka. Kiciuniu, moja kochana. Kuleczka. Co tam się dzieje? <laughs> Ludzie w oknach patrzą na kuleczkę. Jak je? Patrzcie. <laughs> Malutka. Chrupeczki same zostały kuleczce. <laughs> Zobaczcie, co się z jej uchem dzieje. Trzęsie łóżkiem. <coughs> Kuleczka mnie toleruje. Kole- kuleczka to jest kuleczka. Dołożymy jej mięska jeszcze do tych chrupeczków. Patrzcie, patrzcie co robi, patrzcie co robi. Patrzcie co robi. <laughs> Nie można było jej tego zabrać, bo nie chciała oddać. Za żadne skarby świata kuleczka nie chciała oddać tacuszki jeszcze, jak nie zjadła. Patrzcie, jak się patrzy. No zaraz ci dam. Maluteńka. Musimy zostawić kuleczkę, żeby za nami nie biegła. Kochaniutką, a ona sobie tu będzie jadła. Co, kuleczka? Maluteńka. No patrzcie, jaki garbusek z niej. Zostawiam kuleczkę w takiej postaci, czyli chrupiącą. Muszę jechać. Nie muszę, ale jadę. Kochaniutka chrupie.